Dobra. Let's roll.
Nie no, jakie ja mam ten.
Ale że jestem wyposażony teraz.
Ja babką gram? No nie widziałem.
Lol, serio?
No. <laughs>
Jaki koleś.
Nie! Wiesz co zrobiłem?
Co zrobił?
Sprzedałem spellbooka ze wszystkimi czarami!
Jaki koleś?
Holy fuck! Muszę wrócić po nie.
Nie. Mam nadzieję, że cię dziesięć razy więcej
Mojego spellbooka.
If you want to buy something.
będzie kosztował.
A, osiemdziesiąt trzy.
Szukam cię.
Okej.
Chyba cię znalazłem.
Chyba tak. Tutaj coś pewnie jest. O, tam jest ten duch. A musimy znaleźć to miasto, wioskę, cokolwiek.
Nie jest ten sam duch chyba.
No, chyba jakiś inny, ale... O, Dryad Boots. Możesz mi to podać? Bo ja zbieram.
Nie.
Może jednak?
Eee, nie. Dlaczego nie zbierasz książków?
No bo nie mogę jak drugi raz, jak ty zebrałeś. Dlaczego ty nie zbierasz golda?
Bo nie mogę drugi raz, jak już zabrałeś. A dlaczego oni nam nie pomagają albo coś?
To są lamami.
Ta przez drzwi prze...
Nie, ale serio. O, teraz! Teraz, jak jej pierdzielną!
No przecież on zginął!
Chyba nie wystarczająco.
Niewystarczająco zginął.
Tak. No coś tam?
Tak, dwa gorylce.
Gorgak!
Gorylce.
Gorgak mówi!
Gorylce.
Wszystko w porządku. Co to była za reklama? Była tak ten.
Nie mam pojęcia.
Była taka reklama, nie?
Ko- kojarzę, kojarzę to zdanie.
Ja też. I nie pamiętam reklamy za ciula. Nic z tym. A może to nie reklama była?
Nie wiem, może jakiś ziomuś gdzieś w grze.
Nie.
W jakimś serialu chyba polskim to było. Aaaa! Wiesz gdzie?
Hmm.
W nocnym posterunku!
A może no.
Jak ten! Jak, jak, jak Czaruś miał tego. Jak dziecko się przebrał i udawał.
<laughs>
I że w tym tym. Bobas mówi, wszystko w porządku! Dlaczego mój gościu nie strzela?
A, niech strzela, bo ja tutaj zaraz...
A, bo nie mam many!
A to się napij.
No to się napiłem. A ja się zastanawiam, dlaczego nie mogę strzelać. No, goni mnie.
No próbuję go złapać, ale jest ciężko.
No widzę właśnie. Leży. No to raczej nie dla mnie. Ty w sumie też te jednoręczne używasz, nie?
No.
O to.
Bo tarczę chcę mieć, żeby być lepszym tankiem.
Żeby być dobry tankie, trzeba mieć tarczę.
Trzeba mieć tarczę.
Bo bez tarczy nie ma kołaczy. Będziemy w końcu dungeony jeździć.
O, plagę skończyliśmy.
Rajdować.
Takie dungeony. W końcu gra się nazywa Dungeon Siege, no to...
Dungeon Siega. No przydałoby się, żeby jakieś dungeony były, a nie Haku!
Nie? Haku Caves albo e, Haku e, T.
To też cave.
Nie Cave.
Ty, bo to można tym rozwalić.
Jungles.
Ty, nie mamy takiego. Nie rozwalimy tego.
To jak mamy przejść dalej?
Nie mam pojęcia. A może...
A nie, bo to są drugie drzwi.
O. Aha.
Może tam po prostu krótsza droga albo coś.
Nie to.
Bo jakaś broń.
Padzium! Padzium, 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 padzium.
Ja nie chcę bić tego, tylko chcę ich bić.
Co to było?
Nie mam pojęcia.
What the fuck?
Arok has just increased in y, y, intelligence. Przyda ci się, wiesz?
Coś tam. <laughs> Aż, idziemy za wajch.
Pociągnij za łaj.
Idziemy za wajch.
O, w dół zjechałem. Już czekają na nas.
Ta.
Przyjęcie. Niespodzianka.
Jej! Że alkohol będą mieli. Nie mieli. Że tu gargolców nie ma. Więc...
Ale jest ten pan.
O. No widzę właśnie. Nie jestem pewien, co jest gorsze.
Za sto czterdzieści trzy to jedną czwartą życia mu zabrałem.
Jedną czwartą życia za sto czterdzieści trzy?
No.
Jeden! No wow, jak mi nie siepnął tym... Fuck off!
Ale leżysz i kwiczesz, chłopiec.
No właśnie uciekłem mu.
A ja dosyć przeżyłem.
Nie żyje? Dobra.
Dalej.
Ja chcę w lewo.
Okej. Okay.
Widzisz, moje było lepsze. Dlaczego mi się nie pojawiają na ziemi, że są rzeczy?
L kliknij.
O, o, o. O.
No, też nie miałem przez chwilę. Stwierdziłem, dziwiłem się dlaczego. Bo byłem pewien, że się pojawiły. Wtedy odkryłem prawdę.
O, ja chcę iść w lewo.
Ukrytą prawdę. Tam też można iść w lewo?
O, nawet są takie koleje.
No też na przyjęcie trafiłeś.
No, same przyjęcia.
No dzisiaj tak. Przyjechaliśmy do Haku na urodzinach. Jest Arok. I jest Dominik?
I słabki to był.
<laughs> Ale było dosyć dobrze.
Jest malina.
Malina?
Kurwa, dwie stówy. Czekaj, dwieście dziesięć! Jedziemy! Jedziemy! Haha! Kurwa! Eee! Malina! Kurwa, leżymy!
Nature Magic! Z... Mamy dwie rzeczy i trafiliśmy na dwie rzeczy, których nie możemy otworzyć.
Może później będą dwie rzeczy, które możemy otworzyć.
Hopefully. Idę. Strzelam ich. I już ten. Ole, żeś mu tupnął. Ty oni obaj bossami są? Come on.
O.
On w rytm. Patrz, rytm drummer. Tam ten.
Rytm drama.
Elementalist Robe. Aaaa! O nie, nie, nie założę, widzę tego na razie. Ty, tam jeszcze jeden idzie.
Jeszcze jeden?
No. No chyba to wszystkich teraz już wyrżniemy.
Giń, szamanie.
Ile można zabijać tych frajerów? Jeden. O, bucy!
No ty!
Fioletowe bucy!
Dałem. Nie mogę ich nosić, bo są Nature Magic dziewięć!
Ja pierdolę! You got to be a fucking dick!
<laughs>
Co to ma być?
Co są Nature Magic dziewięć?
Bo się zdenerwowałem. Srejczur dziewięć, dupa!
O, Haku Signaler. Ciekawe, co sygnalizuje. Aha, żeby przyszli sobie z powrotem.
Gdzie on jest?
No już go zabiłem.
No.
Witch Doctor!
Oh, look at them go. Roll out the barrel, feel it in my bones.
Roll out the barrels. Feel it in your body. O ja! Tutaj coś jest, ale tędy nie. Może znajdziemy jeszcze jakieś inne przejście.
Może coś dla Mele, żebym mógł se... O, książkę znalazłem.
Bo dla...
Edycji.
Aha. Dobra, yy, nic nie widzę.
No ale ja chcę coś dla Mele.
Ty, weź ten! Nie, nie wiem, czy musisz.
Nie, nie muszę. Mam już You received field vial.
Okej, dobrze. No też chcę coś dla maga. Ała.
Mam w dupie dla maga, ja chcę dla Mele.
No w dupie dla mele!
No i dupa dla żadnego.
No, ty nie było! Actually nie było, no chyba ty, no!
No nie, chyba ty.
Co to jest? Dobra, wracamy do tego miasta. W dupie.
Gówna, a nie.
Te pały. Zabrały nam wszystko.
No kto wymyślił dwie windy tutaj?
Nie mam pojęcia. W ogóle o co chodzi z tymi dwoma windami? Dlaczego to są dwie windy? Nie można było jednej dłużej zrobić?
No właśnie. Co, linki nie wytrzymają?
Co? W ogóle co i dlaczego tam to jest tam na środku samym? Co to ma znaczyć w ogóle? Helpful guard. Helpful guard.
Nie no, jak jest helpful, to w porządku. Gdzie idziemy, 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 gdzie idziemy?
Musimy znaleźć... Musimy znaleźć e, Rock Hard the Nature Mage in the town of Eirulan. To jest ten town.
Rock hard?
No.
I don't want to meet.
Tut, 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 tut. Noż. Podwójny ten, no. Co tak robi w ogóle?
Ten ziomuś, co to buduje.
Najlepszy architekt w historii.
Jak byłem dzieckiem, to chciałem być.
Architektem?
No.
To jest najtrudniejsza robota w historii robot.
Co to jest?
Najtrudniejsza robota w historii robot.
Co? Mógłbym być sobie, e, chodzić i e, hello, my name is Ted Mosby.
Albo mógłbyś rysować budynki.
Nie, ja bym nie rysował rynków, ja bym e, rysował coś, co bym mógł postawić w lesie i wkurzać Greenpeace.
Okej. <laughs> Lubię tą ideę bardziej. <laughs>
Right? E, A rock hard, a nie rock hard.
Rock hard.
To jest rock hard. Ale fajna winda.
Hard.
O, tam coś jest na dole. Trawa.
<laughs>
Tego się nikt nie spodziewa.
Nie, rzeczywiście nie. To jest zaskakujące. O.
O, widzisz? Dom has full inventory.
Mi tego nie pokazuje, a ty masz?
Nie mam. Sobie ułożę i K z pięć milionów razy i teraz... Nie, Dom has a full inventory.
Teraz spróbuj.
Nope.